Luksus w moim dzieciństwie? To było coś, czego nie mogłam nawet nazwać. Nigdy nie zapraszałam nikogo do naszego mieszkania. Nie dlatego, że nie chciałam, ale wiedziałam, że zadaliby pytania, na które nie miałam dobrych odpowiedzi. Dlaczego macie tylko jedno łóżko dla całej rodziny? Dlaczego w lodówce są tylko przyprawy i przeterminowane mleko? Dlaczego przy grzejniku pachnie gazem, który ledwo działa? Kiedy nowy chłopak z mojej klasy w siódmej klasie, Tomek, zaprosił mnie na nocowanie u siebie na urodziny, prawie odmówiłam. Moi rodzice zawsze mówili, że nocowania są zbyt ryzykowne. Dziwne. Ale tak naprawdę po prostu nie chcieli, żeby ktoś odkrył, jak bardzo jesteśmy spłukani. Ale coś w Tomku wydawało się inne. Nie próbował nikomu imponować, więc zgodziłam się. Wejście do domu Tomka było jak krok na inną planetę. Dywan był gruby i miękki pod stopami. Nigdy wcześniej nie chodziłam po dywanie, który nie był poplamiony albo starty do spodu. Ich łazienka miała dwie umywalki. Stałam tam, wpatrując się w nie jak w kosmiczną technologię. Tomek miał własny pokój z taśmami L E D wokół sufitu, telewizorem na ścianie i własną mini lodówką pełną napojów gazowanych i energetyków. Pewnie gapiłam się na tę lodówkę za długo, bo Tomek zaśmiał się i powiedział, że mogę wziąć cokolwiek chcę. W domu dzieliłyśmy z młodszym bratem jedną butelkę coli, kiedy mama mogła sobie na nią pozwolić. Kiedy Tomek otworzył szufladę z piżamami, zapytałam głośno: masz wybór? Spojrzał na mnie dziwnie, ale nie powiedział nic niemiłego. Po prostu podrzucił mi dodatkową parę piżamy, która była czystsza niż cokolwiek, co miałam. Kolacja wcale nie była wyszukana, tylko burgery i frytki z grilla na zewnątrz. Ale nie pamiętałam, kiedy ostatnio jadłam coś, co nie było podgrzewanymi resztkami albo ramenem. Burger miał prawdziwą sałatę, pomidory, ser, który naprawdę się roztopił, ogórki, które nie były z słoika, który mieliśmy od sześciu miesięcy. Skończyłam talerz w trzy minuty, potem po prostu siedziałam, nie wiedząc, czy poprosić o dokładkę byłoby niegrzeczne. Mama Tomka zauważyła to i powiedziała: chcesz jeszcze jeden? Jest dużo. Skinęłam głową tak szybko, że pewnie wyglądałam desperacko. Kiedy poszliśmy spać, Tomek dał mi własny koc, własną poduszkę. Nie wiedziałam nawet, jak się zachować. W domu ja i młodszy brat dzieliliśmy jeden materac na podłodze, zmieniając strony co noc, bo jedna strona była bliżej zepsutego grzejnika, który wydawał okropne hałasy. Nie mogłam zasnąć przez godziny. Nie dlatego, że było niewygodnie, ale wszystko było za wygodne, za ciche, za ciepłe, za bezpieczne. Wtedy uderzyło mnie, że największym luksusem nie było jedzenie, pokój, ani nawet własna przestrzeń. To był spokój. Czysty, prosty spokój. Następnego ranka mama Tomka zrobiła naleśniki od podstaw. Nie z gotowej mieszanki, którą czasem dostawaliśmy na urodziny, ale prawdziwe naleśniki z syropem, który nie był sztucznym syropem kukurydzianym w butelce udającej klonowy. Zapytała, czy chce czekoladę w naleśnikach. Zgodziłam się, choć nigdy wcześniej nie jadłam czekoladowych naleśników. Nie powiedziałam Tomkowi prawdy o naszym mieszkaniu. Ale kiedy jego mama podwiozła mnie do domu i zobaczyłam nasze blokowisko z zepsutymi drzwiami wejściowymi i zapachem papierosów w korytarzu, poczułam wstyd. Nie za rodzinę, ale za całą sytuację, której nie mogliśmy kontrolować. Zanim wysiadłam z samochodu, Tomek zapytał, czy chce znowu się spotkać w następny weekend. Nie u niego w domu, tylko w parku albo coś w tym stylu. Zrozumiałam, że nie był miły, bo mu mnie żal. Po prostu lubił spędzać ze mną czas. To nocowanie zmieniło coś we mnie. Zaczęłam bardziej przykładać się do szkoły. Nie dlatego, że chciałam się wzbogacić czy coś dramatycznego, ale dlatego, że chciałam poczuć ten spokój jeszcze raz. Chciałam życia, w którym nie musiałabym martwić się, czy wyłączą prąd albo czy będziemy mieli wystarczająco jedzenia na tydzień.